W tym filmie zrobimy małe porównanie silników. Silników ze skutera, ze skuterów. Są to silniki od pięćdziesiątki po sto dwadzieścia pięć. Przedstawimy silniki, zrobimy porównanie mocy, krótki opis, czym się wyróżniają, czym się charakteryzują, czym się różnią. I to tyle. Zapraszam. Tak więc tak, na pierwszy ogień leci silnik Horizontal Minarelli z bębnem z tyłu. Ten akurat był chłodzony powietrzem. Moc około trzech koni. Montowany w modelach takich jak Neo, Zioc, Malaguti, Benelli i wiele modeli M B K, Malaguti, I T P, I T D. Tak to mniej więcej wygląda. Szybki rzut okiem. Górne mocowanie silnika. Kolejny, kolejny gagatek jest to silnik już nieco większy. Silnik Yamaha również, ale jest to silnik cztery V P, czyli silnik setka, R X setka, B W S setka, Benelli K dwa, tak, Benelli K dwa też było z tym silnikiem wypuszczane. Silnik nieco masywniejszy. Te silniki, te silniki cztery V P wychodziły głównie, głównie tylko i wyłącznie z bębnem z tyłu, z hamulcem bębnowym i tylko i wyłącznie chłodzone powietrzem. Nie było żadnych e, setek oryginalnych z fabryki chłodzonych wodą, ani z hamulcem e, tarczowym. Ten silnik już jest przygotowany, ten blok jest już przygotowany pod, pod hamulec tarczowy. To, to było wykonane przeze mnie. To nie jest oryginalne mocowanie, ale o tym mogę opowiedzieć w innym filmie. Tak. To na razie tyle o tym silniku. Kolejny. Kolejny blok, kolejny silnik. To już jest, to już nie jest Yamaha. Tutaj mamy silnik Piaggio, Piaggio Gilera sto dwadzieścia pięć, największy w tym zestawieniu. Tak jak widać, hamulec bębnowy z tyłu. Ten był chłodzony powietrzem. Ten jest chłodzony powietrzem, tak tutaj. Dla porównania silnik obok Aeroxa setki.
To wygląda. To jest silnik z Piaggio S K R sto dwadzieścia pięć. Ten sam silnik był montowany w Piaggio Skipper oraz na pewno wielu innych. Wielu innych skuterach Piaggio, Gilera z kołem, z kołem dziesięć cali, tak, sto dwadzieścia pięć, trzynaście koni oraz koło y, dziesięć cali. Tak to wygląda. Teraz policzymy bardziej szczegółowo od lewej, od tego horizontala, Minarelli Horizontal. Pomówimy sobie ogólnie o silniku, o cylindrach, czemu są tak często używane, czemu są tak popularne. Tutaj mam przygotowany cylinderek, oczywiście zatarty, zatarty tłok, zatarty cylinder oraz wał. Co sprawia, że te silniki są tak popularne, tak często używane do różnych swapów, tak często ludzie to modyfikują. A moim zdaniem chyba to, że, że części są dostępne wszędzie, absolutnie wszędzie, w różnych przedziałach cenowych. Te części pozwalają na uzyskiwanie ogromnych mocy. Na pojedynczych cylindrach nawet trzydzieści koni ludzie uzyskiwali, tam dwadzieścia parę koni. Spokojnie da się tyle zrobić. Seryjnie ten silnik ma około trzech koni przy siedmiu tysiącach obrotów. Średnica tłoka w tym silniku to czterdzieści milimetrów, natomiast skok, skok tłoka tutaj mamy trzydzieści dziewięć przecinek dwa. Tak, trzydzieści dziewięć przecinek dwa milimetra jest skok tłoka, czterdzieści milimetrów średnica. Tutaj mam silnik pięćdziesiąt, e, cylinderek pięćdziesiąt. Tak jak mówiłem, zatarty. O, tak to mniej więcej wygląda z założonym cylindrem. Silnik brudny. W najbliższym czasie na pewno nie będzie zakładany do żadnego skutera. Trzeba byłoby go oczywiście całego przejrzeć. Prędkości po odblokowaniu te silniki osiągały około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. No, różnie to ludzie podawali, różne, różnie liczniki, różnie liczniki podawały. To na tyle, jeśli chodzi o Minarelli pięćdziesiąt.
Przejdźmy do, do setki. Aerox setka. Oznaczenie cztery V P. Moc około sześć i pół konia. Skok tłoka w tym silniku. Tutaj mamy e, średnica tłoka. E, średnica tłoka pięćdziesiąt dwa milimetry. Tutaj mamy porównanie do pięćdziesiątki. Średnica tłoka pięćdziesiąt dwa i skok tłoka czterdzieści siedem przecinek sześć. Tak, czterdzieści siedem przecinek sześć. A w pięćdziesiątce było trzydzieści dziewięć przecinek dwa. To mamy i większy skok, większa średnica tłoka, co nam daje z fabryki pojemność sto. Masywniejszy silnik. E, To jest całkiem inny cylinder, całkiem inna budowa cylindra. Jest cylinder dłuższy, inny rozstaw szpilek, tak, inny rozstaw szpilek, cylinder z setki nie pasuje do e, silnika pięćdziesiątki. No bez, bez tam jakiejś modyfikacji nie da się go po prostu założyć. Or-, oraz jest dużo dłuższy, co widać też po, po tłoku. Oraz e, tutaj mamy sworzeń czternaście milimetrów w Aeroxie sto, pięćdziesiątce e, z fabryki wychodzi, z fabryki wychodzi dziesiątka sworzeń. Czym jeszcze różnią się te silniki? Pi-, e, setka i pięćdziesiątka. E, bardzo wie-, bardzo dużo rzeczy je różni. Całkiem inna przekładnia, mocniejsza, mocniejsza oraz dłuższa przekładnia, inaczej ułożyskowana, inny kształt, e, trochę inny kształt pokrywy silnika, pokry-, bocznej pokrywy napędu, większa średnica wariatora. Sprzęgła są bardzo podobne, pasuje z pięćdziesiątki do setki. Tutaj tego nie ma na razie. E, bardzo podobny, e, no, wlot na membranę, tak? Miejsce na membranę, bardzo, praktycznie to samo co w pięćdziesiątce, wielkość ta sama, pasuje z pięćdziesiątki do setki i na odwrót. Inny napęd rozrusznika, całkowicie się różni od pięćdziesiątki. E, tak więc mamy tak, różnicę wał, cylinder, rozstaw szpilek, przekładnia, wariator, e, rozrusznik. Aha, co jest ważne jeszcze, Aerox setka jest na bębnie z tyłu, jest to i całkiem inny bęben i całkiem inna średnica bębna niż w pięćdziesiątce. Też nie założycie koła z pięćdziesiątki do, e, do Aeroxa setki. Raz, e, bęben, inny bęben, średnica bębna oraz dwa, e, całkiem, e, jest dużo większy wieloklin, e, wielowypust na koło. Tak więc, e, żadne jakieś tam Inne koła z, z Benelli pięćdziesiątek, wszystkie inne koła z, z pięćdziesiątek Minarelli Horizontal tutaj nie podejdą. Tak. Oczywiście wydechami się też różnią te, te, te silniki, te modele. Całkiem inny układ wydechowy, pojemność i tak dalej, i tak dalej. Tak. Chyba na tyle. Jeśli chodzi o setkę. W końcu coś, coś już dużo większego w porównaniu do, do, do pięćdziesiątki. Choć, choć to nie wygląda na pierwszy rzut oka dużo, dużo większe, ale jest tak, silnik jest cięższy. Jest cięższy, masywniejszy. sto dwadzieścia pięć pojemność, już wspominałem. Co wyróżnia ten silnik? Co jest w nim ciekawe, ciekawego? E, tak, może zacznijmy od góry. Ogromny, bardzo duży cylinder, chłodzony powietrzem, sto dwadzieścia pięć pojemność e, na Nikasilu. Tak wygląda cylinder, głowica i tłok. Tak, to jest sto dwadzieścia pięć cylinder. Tutaj mamy porównanie do Aeroxa setki, gdzie Aerox setka już stosunkowo do pięćdziesiątki już był duży, tak? Tutaj mamy jeszcze większą średnicę tłoka, jeszcze większy skok w porównaniu do setki. Tak, ten zestaw jest przytarty. Silnik będzie naprawiany, już jest wstępnie oczyszczony. Te silniki wychodzi, e, mocowo, jak to wyglądało mocowo z tymi silnikami? Około dziewięciu koni, a różnie to było podawane. Raz osiem, osiem konia, dziewięć do czternastu koni przy dwunastu tysiącach obrotów. Tak, tak, tak było to opisywane. Takie informacje znalazłem na internecie. Prędkości, jakie to osiągało, to około sto do nawet stu czterdziestu. Naprawdę mnóstwo różnych jest opisów. Sam osobiście na przytartym cylindrze no, osiągnąłem tam chyba sto, coś koło setki, sto dziesięć. No a było już około sześć barów kompresji. Jaki tutaj mamy skok? A może zacznijmy od średnicy tłoka. Tak, widać? Widać. pięćdziesiąt pięć milimetrów średnica tłoka.
I skok czterdzieści osiem przecinek sześć. Jeszcze większy skok, jeszcze większa średnica w porównaniu do poprzedników. Tak. Jak się ma wał do Aeroxa setki. Tak się ma wał do Aeroxa setki. Tutaj mamy jeszcze większy sworzeń. Jeszcze większy sworzeń szesnaście milimetrów. To jest pięćdziesiątka Minarelli. Jest tutaj w porównaniu do, do, do innych skuterków, no to większość wygląda jak, jak, jak zabawkowe, jak z piły spalinowej cylinderki. Tutaj naprawdę jest potężna. Potężna nikasilowa powłoka. Potężny cylinder z nikasilem Liardoni. Włoska produkcja. Czy jest podobny do pięćdziesiątki Piaggio? Trochę tak. Też tutaj mamy podobny napęd rozrusznika. Pasek też tutaj jest wał puszczony na koło. Z koła jest napędzana pompa oleju. Ten akurat był chłodzony powietrzem, dlatego nie było pompy wody. Bardzo podobny króciec, ssący, miejsce na membranę jak w pięćdziesiątce. Bardzo podobny zapłon, aczkolwiek wał większy, przekładnia większa, silnik masywniejszy. Dolne mocowanie silnika. Rozstaw szpilek też już jest dużo większy niż w jakiejkolwiek pięćdziesiątce. Naprawdę jest tutaj kawał aluminium. Kawał bloku. Co jeszcze można powiedzieć o tych silnikach? Mm. Tak, na pewno to, że z żadnego silnika nie, nie pozamieniać części, czy tam wariator z jednego do drugiego. Te części są, no, mo-, można powiedzieć, przeznaczone tylko do tych silników. No jeśli w, w, w przypadku Minarelli pięćdziesiąt czy tam sto, może tam jakieś, jakaś drobnica, e, drobnicę uda się podpasować, jakieś tam mocowanie, jakieś łożysko, ale cylinder, e, jeśli chodzi o te główne podzespoły, cylinder, e, wariator, zapłon, tego już nie poprzekładacie tego bez problemu. Tutaj jednak są duże te różnice. Tutaj może wam pokażę, jak, jak pasuje cylinder, czy, czy jak wchodzi cylinder po prostu na szpilki z pięćdziesiątki. Chwila.
pięćdziesiątka była. To po prostu jest tak duża tuleja, taki rozstaw szpilek, że no nie da rady, nie da rady tego założyć. A po drugie nie wszedłby nam tutaj w blok po prostu, nie da rady. Tak to wygląda. To chyba na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, komentujcie, może, może jest, byłbym w stanie coś tam jeszcze do, do was nagrać. Coś ciekawego na ten temat. Ten silnik będzie, jest to mój silnik, będzie użyty do, do mojego projektu. Tu już jest w wstępnej fazie. W wstępnej fazie, no jest już trochę poprzerabiany, jest zrobiony flow kraterów, będzie lakierowany, jest spawany bloczek pod, pod zacisk, jest, będzie wszystko, jest już wszystko praktycznie przerobione pod piasta, pod, pod zacisk tarczowy oraz, oraz specjalną felgę. No i z czasem może tam zacznę wrzucać jakieś filmiki, jak tam prace postępują. Jak są jakieś pytania, piszcie w komentarzach. E, może uda mi się jeszcze coś ograć. Co, co jeszcze chcecie wiedzieć na temat tych silników? Co jeszcze pokazać, zwymiarować? Dajcie znać. To tyle. Na razie. Korzysta-, korzystając jeszcze z tego, że mam pod ręką pokrywy do tych silników, pokrywy wariatorów, pokrywy napędów, e, pokażę wam, e, że i pokrywy się różnią dosyć mocno. Tutaj po prawej, e, cztery V P, tak wygląda pokrywa. Tak i To jest tylko jedna pokrywa, jeden model pokrywy, z jaką wychodziły te silniki, z innymi się nie spotkałem. Natomiast pokrywy pięćdziesiątek były w różnych wersjach. Różnie to wyglądało. To natomiast jest zamiennik oryginalnej pokrywy Top Performance z wlotami, z wlotem przy wariatorze i wylotem przy sprzęgle. Tak to wygląda mniej więcej. Tu Aerox setka też ma wlot i wylot, tylko że to nieco inaczej wygląda. Tak. Pokrywy z pięćdziesiątki nie założycie do Roxa setki, nie pasuje tutaj na śruby, inny rozstaw. Inaczej to trochę wygląda. A i na odwrót, ze setki pokrywy do pięćdziesiątki też nie założycie. Jak widać, też nie będzie pasować wam i pokrywa. Tak jest. Tak to wygląda.